Cześć, nazywam się Dariusz Baryga, jestem ambasadorem marki Kohersen. Dzisiaj zabiorę Was w kulinarną podróż z tą oto polędwicą. Zabieramy się za robotę. Idealnie musimy wyczyścić błony, które znajdują się na górze mięsa. Jeżeli dokładnie oczyściliśmy polędwicę, należy ją pokroić w trzy centymetrowe kawałki. Gotową, pokrojoną polędwicę solimy i pieprzymy. Do takiej polędwicy warto wykorzystać jest zioła. W moim przypadku będzie to tymianek. Na koniec skrapiamy lekko oliwą. Tak przygotowaną polędwicę zawijamy folią spożywczą i odkładamy do lodówki. Polędwicę mamy już w lodówce, a teraz zabieramy się za maślane puree z chrzanem. Ziemniaki kroimy w grubszą kostkę. Ziemniaki wrzucamy do garnka i zalewamy zimną wodą. W moim przypadku dolewam też mleka. Dorzucamy oczywiście sól. Ziemniaki gotujemy do miękkości około trzydziestu minut, a w tym czasie zrobimy szybką sałatkę z zielonego ogórka. Do ogórków oczywiście dodajemy świeżą papryczkę chili i z środka wydrążamy gniazda nasienne. Gotowe ogórki i papryczkę chili wrzucamy do miski. Do takiej sałatki dodajemy sos sojowy, olej sezamowy, prażony sezam, siekany świeży szczypior i odrobinę miodu. Wszystkie składniki mieszamy ze sobą. Ziemniaki mamy już gotowe, odcedzamy je od wody i mleka. Do ugotowanych ziemniaków dodajemy łyżkę masła i odrobinę świeżego chrzanu. Wszystkie składniki teraz łączymy ze sobą i ugniatamy w jednolitą masę. Teraz zabieramy się za polędwicę. Pokrojoną polędwicę wrzucamy na lekko rozgrzany tłuszcz. Jeżeli chcemy uzyskać efekt medium rare, to taką polędwicę smażymy około półtorej minuty na jednej stronie. Taką polędwicę gotową należy odłożyć na kilka minut, aby spokojnie sobie odpoczęła. W tym czasie, kiedy mięso odpoczywa, my możemy sobie ułożyć gotowe puree.
I tak prezentuje się gotowe danie. Cały przepis znajdziecie w opisie.